Kiedy pomyślałeś sobie: no dobra, to chyba mój koniec. Jechałem sam na rowerze górskim po szlaku Wilczy Jar. Robiłem tę trasę setki razy przez ostatnie kilka lat. To był mój sposób na odreagowanie po ciężkich dniach w robocie. Tylko ja, rower i cisza gór, która wymiatała mi z głowy wszystkie biurowe dramy i terminy. W połowie najbardziej stromej części musiałem się zatrzymać. Serducho waliło, oddech ciężki, więc złapałem chwilę i sięgnąłem po telefon. Moja dziewczyna pisała mi cały dzień o tym, co zjemy na kolację i czy pamiętałem kupić jakieś warzywa z tego hipsterskiego sklepu, który ostatnio polubiła. Ale telefon nie miał zasięgu. Zero kresek. Cisza totalna. I właśnie wtedy to usłyszałem. Głębokie, niskie warczenie odbijające się echem od skał. Podniosłem głowę i jakieś 15 metrów dalej, dokładnie na środku wąskiej ścieżki stał niedźwiedź. Ogromny, czarny jak z horroru. Żaden tam miś z bajki. Bestia jakich mało. Co najmniej 180 kilo mięśni. I stał sobie spokojnie, jakby to była jego droga. Za mną przepaść. Z 50 metrów pionowo w dół, pełna skał i zardzewiałych resztek jakiegoś dawnego sprzętu. Ścieżka miała może metr szerokości, wycięta w skale bez żadnych barierek. Nie było gdzie uciekać. Przede mną niedźwiedź, za mną śmierć. Przypomniało mi się, że kiedyś czytałem, żeby w takiej sytuacji nie patrzeć w oczy, nie robić gwałtownych ruchów i spróbować wyglądać na większego. Więc uniosłem rower nad głowę, ręce mi się trzęsły i zacząłem powolutku cofać się do tyłu. Kroczek po kroczku, tylko żeby nie potknąć się o jakiś luźny kamień. Niedźwiedź opuścił się na cztery łapy i zaczął mnie węszyć. Pewnie wyczuł mnie, albo batona białkowego, którego zjadłem wcześniej. I wtedy stanął znowu na tylnych łapach. No przysięgam, miał z 2 metry wzrostu, pazury jak moje palce, żółte, zakrzywione, jakby mogły rozciąć blachę. I kiedy myślałem, że gorzej być nie może, usłyszałem szelest za plecami. Odwracam się, patrzę. Dwa małe niedźwiadki wdrapują się z urwiska na ścieżkę tuż za mną. Byłem w potrzasku. Z jednej strony matka niedźwiedzica, z drugiej jej dzieci. Po jednej stronie skała, po drugiej przepaść. Zero wyjścia. Niedźwiedzica zaczęła podchodzić. Powoli. Wydawała z siebie taki dźwięk, jakby głębokie sapnięcie, ale czułem je w klatce piersiowej. Młode szły za mną. Ich pazurki stukały o kamienie. Serce waliło mi tak, że aż dudniło w uszach. Głowa mi mówiła, że to koniec, że zaraz mnie rozszarpie albo spadnę i się połamię na dole. I wtedy przypomniałem sobie o czymś. Mój rower miał ten głośny klakson, który zamontowałem miesiąc wcześniej, żeby ostrzegać piechurów na zakrętach. Taki typowy hałas, który aż boli w uszy. Chwyciłem go jedną ręką, rower dalej trzymałem nad głową i naciskałem na klakson, rycząc przy tym jak opętany, jak jakiś nawiedzony leśny duch na krawędzi załamania nerwowego. Niedźwiadki od razu w popłochu uciekły, zsunęły się z powrotem w dół, popiskując. Matka znieruchomiała. Przez chwilę wyglądała, jakby nie wiedziała, co się dzieje, a potem ruszyła. Szybko, za szybko. Rzuciłem w nią rowerem, całym, prosto w łeb i rzuciłem się na bok w krzaki. Toczyłem się w dół, po ostrych kamieniach i gałęziach, obijając się o drzewa jak jakaś ludzka kulka. Wpadłem w końcu do płytkiego strumyka. Mokry, poobijany, cały w zadrapaniach. Nie oglądając się, zacząłem biec w dół rzeki. Przeskakiwałem kłody, ślizgałem się po mokrych kamieniach, aż w końcu dobiegłem na parking. Tam stało moje auto. Rower przepadł. Pewnie do dziś niedźwiedź na nim jeździ.